Parkurze jest już Marek Lewicki na klaczy La PEZI. Córka ogiera La PEZI Junior od matki po Ludwig von Bayern. W zeszłym roku Marek Lewicki razem z La PEZI osiągnęli wiele wartościowych rezultatów. Między innymi czwarte miejsce w bardzo trudnym konkursie Grand Prix w randze 4 gwiazdek na Forfule w Poznaniu. 62,44. Marek Lewicki nie zawodzi polskiej publiczności.
Three rounds and we have a change in the lead. New best time by Marek Lewicki, 62.44.
Proszę Państwa, Polak, ale wierzcie mi Państwo, pokonał na